To ten baran tu na światłach znów mnie wyprzedzał, to mu cisłem, że jest idiotą, że nie umie jeździć, kurwa. Co z tego, że się zatrzymujesz na czerwonym, jak kurwo blokujesz ludzi na, na kurwa na drodze i nie umiesz kurwa używać kurwa drogi porządnie. Na chuj kurwa blokujesz całą drogę kurwa. Co myślisz, że wszyscy będą jeździć tak jak ty? Chyba jak dojeżdżasz do grupy rowerzystów na kurwa czerwonym, to chyba stajesz za nimi, a nie kurwa za wszelką cenę obok kurwa. A ja zapierdalam i chuj, nie mam jak jechać. Bo taki jebany baran kurwa wyjechał. Elektrykiem skurwysyn i nie umie kurwa używać nawet elektrycznego roweru kurwa. Jedzie z taką skwaszoną miną, jak mnie mijał, kurwa. No masakra, masakra. Myśli, że jest chuj sam. Obejrzyj się kurwo czasem do tyłu. Dobra, bo nie będzie miejsca na myszołowy. Jest ptaszysko, właśnie wylądowało. I zaraz będzie znowu startować. Kamera, akcja. Trudno będzie go stąd skamerować. Ale damy radę. Jest, leci. Spójrzcie. Widzieliście ptaszysko? Leci tam. Chyba wylądował. Długo nie posiedział na drzewie. Dobra, może będzie jeszcze jeden. Tu jest kraina myszołowa. Może jakiś tu będzie. Raz zauważyłem go w ostatniej chwili tutaj na drzewie, nad, nad ścieżką idealnie. Odleciał dopiero gdy się zatrzymałem i popatrzyłem na niego. Prosto w oczy. Bo oczywiście patrzył na mnie. Myślał, że go nie zauważę. Ale jednak. Też mam sokoli wzrok. Trzeba to przyznać. Od razu widzę kurę na drzewie, z daleka. Nazywam je kurami. Są piękne, brązowe. Kiedyś moja ciocia miała brązowe kury. O, siedzi. Mamy kurę. Patrzcie. Jest przepiękna kura na drzewie. Podejdę jak najbliżej. Patrzy na mnie. Krukowate też już wszczynają alarm. Odlatuje. Nie czekał na mnie. Poleciał tam, spójrzcie. Nie będę już tam szedł, bo to nie ma sensu. Muszę jechać do pracy. Ale piękna pogoda. Na kury. Popatrzę jeszcze.